Maszerują cicho, niby cienie, poprzez góry, lasy i pola. Niejednemu wyrwie się westchnienie, idą naprzód, taka ich dola. I idą wciąż naprzód, bo taki ich los. I ani żal, ani tęsknota z tej drogi zawrócić nie zdoła ich nic, bo to jest Zapory piechota. Z tej drogi zawrócić nie zdoła ich nic, bo to jest Zapory piechota. A gdy księżyc wyjdzie spoza chmury i nastanie cicha, piękna noc, do leśnej piechoty ciągną sznury, wtedy widać siłę ich i moc. Choć twardą im była germańska dłoń, do boju ich parła ochota i zawsze zwycięstwo musiało być ich, bo to jest Zapory piechota. I zawsze zwycięstwo musiało być ich, bo to jest Zapory piechota. Teraz za drugiego okupanta jeszcze nam nie oschła jedna krew. Po zdradziecku sięga nam do gardła i w tajgi Sybiru chce nas wieść. Pomylił się Stalin, pomylił się kat, a z nim ta zdziczała hołota. Za Katyń, za zamek, za Sybir, za krew zapłaci Zapory piechota. Za Katyń, za zamek, za Sybir, za krew zapłaci Zapory piechota.